Wykąpałam się i sprzątnęłam całą łazienkę, po prostu całą. To wszystko wyciągnęłam, całą tą szafkę sprzątałam. Ale frajda, nie? Ja ostatnio też się z Maxem huśtałam. Mam dla Was marchewki do pochrupania. Tak naprawdę to chyba Wam nie pokazywałam mojej łazienki. Tak? Strzeliłeś gola?
Tam było dużo, kochanie, goli.
<laughs> Spadło.
O nie! Masz na nosie teraz.
Maciek już szedł na górę i utknął. Ogląda vloga.
On me, yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby, the things you fit do with that body, yo. Show up everywhere that I be, yo. All you wanna do is party, yo.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie zasiadamy do śniadania. Chciałabym powiedzieć, ja przygotowałam, <laughs> ale nie, Wojtek przygotował chlebek. Tu ma oliwę truflową. Tutaj mamy oliwki ciemne, zwykłe i zielone, nadziewane czosnkiem. Bardzo dobre, bardzo takie kruche, chrupiące. Moja ulubiona mozzarella. To jest ta z Amazona, taka niebieska. Pomidorki z Parmigiano Reggiano, tak? <laughs> Tak to się nazywa. No i tutaj mamy jeszcze jakąś wędlinkę, jajeczko, pyszności, smacznego.
No fui el primero, ni seré el último, pero sé que lo gozaré. Pa' serte sincero, un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah.
Jestem po kąpieli, wcześniej pakowałam Wasze zamówienie, jak widzieliście, za które z całego serca dziękuję. Wykąpałam się i sprzątnęłam całą łazienkę, po prostu całą. Wszędzie, gdzie było coś do posprzątania, wszystko posprzątałam. Takie gruntowne, świąteczne już porządki. W każdej szufladzie posprzątałam. Wszystko przebrałam, co niepotrzebne wywaliłam. I mam po prostu taki porządek, taki wiecie, spokój tutaj czuję, bo ta łazienka już za mną długo chodziła. Także fajnie i od razu przebrałam sobie wszystkie kosmetyki. Wszystko poukładałam, nawet tutaj, wiecie co, to wszystko wyciągnęłam, całą tą szafkę sprzątałam. No jest tutaj po prostu wszystko teraz przebrane, uporządkowane. Tak się cieszę. Dobra, teraz idę sobie kawkę zrobić.
Yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Solo yo sé De ese lunar, solo tú comes el pastel.
Wspaniałe słońce świeci, ale wiecie co, też padało i ta pogoda tak się dzisiaj zmienia. Wojtek pojechał właśnie po Maxa i wiecie co? Dzisiaj w ogóle mamy piątek, weekendu początek. Tak, Max będzie mógł dzisiaj sobie bajkę obejrzeć. Od poniedziałku do piątku, wiecie co, aż nie mogę patrzeć, tak świeci. Od poniedziałku do piątku, po szkole do piątku nie wolno mu bajek oglądać. I w piątek już może, no wiecie, tak mu dzielę też. Nie, że całymi dniami, ale ojenki, on tak już czuje ten piątek, jak nadchodzi, to on już tak się cieszy. No i Wojtek pojechał po niego, potem przywiezie go do domu i Wojtek jedzie na piłkę, a koło 18 ma nas Sandor odebrać, a teraz jest w ogóle zaraz 15. Wojtek pojechał, wyszedł wcześniej, bo on poszedł przesyłki wasze wysłać, odebrać mi też jedną przesyłkę i takie tam sprawy pozałatwiać. Ja wiecie co, ubrałam sweter, ale powiem szczerze, że ciepło mi jest, ale te może, wiecie co, otworzę tutaj drzwi i może wywietrzę po prostu w domu. Jest taki czyściutki dom, jak ja lubię, wiecie, no salon mamy wysprzątany po tej metamorfozie, tylko tak codziennie odświeżam. Teraz ta łazienka, wcześniej też jakiegoś dnia toalety tutaj na dole wyszorowałam. Maxa pokój też był wcześniej gruntownie sprzątany, łącznie z zabawkami, jak Maciek wyprowadzał się na górę, także tak się cieszę, że mam już taką najgrubszą, wiecie, robotę na święta już zrobioną, bo teraz to będzie tylko takie tam z wierzchu sprzątanie, super. Aha, wiecie co, wczoraj mieliśmy bardzo fajne popołudnie. Odebrałam Maxa ze szkoły, poszliśmy do parku, Maciek tam do nas przyszedł, no zresztą troszeczkę Wam nagrałam, zobaczcie sobie.
Vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, yo te hago soñar.
Ale frajda, nie? Ja ostatnio też się z Maxem huśtałam.
No.
Fajnie, nie?
No, super. Tak w brzuchu czuć.
No, jakie klęczące?
Maciek ma motylki, Maksiu.
O, a wiesz, że chyba nie ma tego już?
O nie, jest tam.
Gdzie?
Patrz tam. Tam.
O nie, o to mi nie chodziło. Takie kiedyś to były inne, wiesz?
Tam, tarara, zaczynamy szykować dynię. Jeszcze jest trochę za wcześnie na wycinanie jej, ale obklejmy ją, a dokładnie Maciek z Maxem obkleją ją naklejkami.
Siadaj tu. Gdzie jest przód dyni? Tu chyba. Patrz, co tu jest. Zobaczymy, co? Psy, oczy. Czy to jest buzia? To chyba buzia jest, patrz.
Buzia. Buzia.
I nietoperze.
Ty masz nawet halloweenową bluzeczkę, zobacz.
Tak.
Takie są.
Wiem.
To można zrobić jedną twarz z jednej strony i drugą twarz z drugiej, co? Ty z jednej zrobisz, a ja z drugiej.
Tak. Tak.
To które ty wybierasz kartkę? Możesz dwie wziąć.
To. A ja będę robić z tej strony to.
Dobra. No to możesz mieć te wszystkie trzy. Dobra, chcesz wszystkie trzy?
Tak.
Żebyś mógł wybierać?
Tak.
Dobra. O, no to jedzie.
Przygotowałam im coś pod kolor dyni do pochrupania, marchewki. Mam dla Was marchewki do pochrupania.
Fajnie. Patrz, też pomarańczowe.
Pod kolor, nie?
Tak.
Ale piękna dynia będzie. Uuu.
A nos wygląda jak but.
Maćka już gotowa, kotek.
Nos wygląda jak but.
Piękna. <laughs> No ale słoneczko świeci.
Nie, to nie jest ładny, tylko straszny.
Straszne, no masz rację, mama <laughs> mówi jak ładnie, a to przecież straszne.
Straszne.
<laughs> No super.
Gotowe już? Gotowe?
Jeszcze nie.
<laughs>
To też jeszcze nogi.
A, no przecież Maciek.
O!
Wszystko jest twoje ulubione? Lubisz taki obiadek?
To jest moje ulubione, to jest moje ulubione, to jest moje ulubione.
No to świetnie, to smacznego.
Trzy. I woda jest moja ulubiona. I wydaje jest moje ulubione.
<laughs> Super.
<laughs>
Cześć! Cześć! Co ty tam wcinasz? O! Drzwi się zamknęły. Wow, jaki ty brudny dzisiaj. Ojej, jaka buzia brudna. Fajnie było w szkole?
Tak.
No to chodź do środka. Uuu, cuksy! Wojtek się szybko zbiera na piłkę. Mój ty piłkarzu. No pa, pa, pa. Dobra, Max myje ręce porządnie, bo przyszedł, umył, ale <laughs> miał tak brudne, że nie zeszło wszystko i to przepiękna buźka. I się będzie przebierał. Ja nastawię pralkę, zawsze czekam z pralką do piątku, do popołudnia. Bo wiecie, cały mundurek wtedy wkładam do pralki, kurtkę i wszystko piorę, żeby na poniedziałek było świeżutkie.
Robię Maxowi jedzonko, tutaj podsmażam ziemniaczki. Tutaj mam takie szaszłyki z kurczaka, będę potem jeszcze halloumi smażyć. A tu wiecie co? Takie owoce mrożone miałam. Taki miks i doleję do tego soku jabłkowego i zmiksuję Wojtkowi, przygotuję w lodówce z taką przykrywką, dzióbkiem. Jak wróci z piłki, to sobie wypije, bo na pewno od razu jeść nie będzie chciał.
Tata, mama?
I gotowy koktajl.
Patrz!
No. No wiem, Maksiu Jasia fasolem.
Czekaj, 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 czekaj.
Jak to się nazywa? Mężczyzna kontra pszczoła. Nie wiem, jak to po polsku ten tytuł. No i on tutaj właśnie warzywka je, bo Maksiu lubi osobno jeść. Warzywka osobno i obiad osobno.
Patrz, trzeba będzie na ciemne włączyć.
Tak naprawdę to chyba Wam nie pokazywałam mojej łazienki. Nie wiem, może w house tour na początku, jak zaczynałam nagrywać, ale chyba nigdy Wam tutaj z daleka tak nie pokazywałam. Tak naprawdę ta łazienka nadaje się już do totalnego remontu. My ją robiliśmy 6 lat temu, ponad 5 lat temu. No i wiecie, to jest bardzo malutkie pomieszczenie. Bardzo dużo osób z niej korzysta, więc no wszystko się naprawdę zużywa. Tam zobaczcie, szafka już jest popsuta, no od wody do wymiany. Tam jakieś odpryśnięte jest już na ziemi, to w ogóle złe panele tutaj były położone na ziemi. Chodnik tutaj normalnie leży, ale zabrałam go do prania. No i tak wygląda nasza łazienka. <laughs> Tutaj takie pudełko Maciek ma przeźroczyste, to mi się nie podoba, wolałabym jakieś ozdobne koszyczki, ale jemu takie coś pasuje, więc okej, niech już ma. No tu nie ma za bardzo co pokazywać. Bardzo to lustro, ojej, <laughs> bardzo lubię to lustro. To jak wcześniej pokazywałam, jest taką szafką. Idealne właśnie do małych łazienek. No super się sprawdza. Naprawdę bardzo dużo kosmetyków mieści i uwielbiam w nim nagrywać. I zobaczcie, no widać, no oprócz nóg to całą mnie widać. Można się tu przejrzeć fajnie. Super. No ale już tak powoli, wiecie co, zbieramy się do remontu tej łazienki. Ale jak na razie pracujemy nad innym projektem, bardzo pieniądzochłonnym, <laughs> tak powiem. I łazienka musi troszeczkę poczekać, ale no po prostu jeżeli chodzi o dom, to ona jest teraz na pierwszym miejscu do zrobienia. No wiecie, tutaj nie będzie aż tak dużo do robienia, no bo w sumie kafle, wszystko jest ok. Najbardziej nam chodzi, żeby tą podłogę zmienić, naprawdę.
Cześć też.
Jak tam, piłkarz?
Dobrze.
Dobrze, strzeliłeś gola?
<laughs> No.
Tak, strzeliłeś gola?
Tam było dużo, kochanie, goli.
<laughs> A ja tu z Maxem na kanapie zaległam i tak mi się spać
Patrz.
No.
zachciało, wiecie?
Tata idzie się wykąpać, Maciu.
Ojejka.
Mama. Patrz. Smutny.
No smutny jest, tak, dalej Jasia Fasolę oglądamy i czekamy na Sandora, bo Sandor już dosłownie za 15 minut będzie. Halo Sandor! <laughs> Właśnie Sandor przyszedł i ciasteczko znów do kawy przywiózł.
I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go.
Sandor poszedł na chwilę do samochodu, bo okularów zapomniał, a na jakieś urodziny się wybiera i coś online chce kupić, jakąś bluzę czy coś dla kogoś właśnie w prezencie i nie umie kupować online i się pytał, czy możemy mu pomóc.
Kto chce
Och, Maksiu czekoladki rozdaje.
dużą czekoladę? Kto chce dużą czekoladę albo małą czekoladę?
O, na pewno dużo osób tu by się zgłosiło po czekoladkę od ciebie, jestem pewna. No i Sandor dokładnie nam wszystko chce pokazać na telefonie i nic nie widział i mówi, idę do samochodu. Jo, to ciasto jest takie dobre, ale to ma tyle kalorii.
Tata chce duszę?
Nie, nie chcę, to za dużo dla mnie, wiesz?
A mama chce duszę?
No ja dostałam już czekoladkę moją.
Ale musisz zamienić na duszę.
Przecież to jest taka sama.
Ale to nie jest ta.
No dobra, to się zamienimy. Dziękuję.
Hej.
<laughs>
That's yours. No.
<laughs>
No.
Yeah.
No. No. No.
What's that? Oops. Oh!
Spadło.
O nie! Masz na nosie teraz.
Loads of
Cześć Maciek.
Cześć.
Maciek jaki elegancki, ma na sobie nowy sweterek, ale jakie to jest fajne, sprytne, pokaż.
North America and the Europeans was ending up in UK.
<laughs> Zobaczcie, to jest tylko kawałek koszuli, to jest komplet.
Ja to kupiłem, a ja myślałem, że to takie są po prostu, że to jest...
Thatcher, part of Turkey.
No.
Takie są te bluza, to chyba tylko ta jest taka.
Ale jaki ładny ten sweterek w Nexcie kupił.
Can't remember how many billions
Bardzo elegancko wyglądasz.
A to jest SK, a ja mam XS.
dollars that the Americans have sent over.
XS, no.
Only 30% of it arrived.
No i Maciek tutaj szykuje przekąski, bo my zaraz będziemy sobie kino robić.
So somebody's taken it back to
Tutaj, a oglądamy The Morning Show.
No takie zdrowsze przekąski od
America in the pocket.
Zdrowsze.
popcornu.
<laughs> No pewnie, że zdrowsze.
And
The Morning Show, który my teraz oglądamy?
in Germany, Holland,
Drugi sezon.
Drugi sezon i chyba 3 odcinki obejrzeliśmy?
I don't know if I still got it on the thing
No i jak na razie? Ja myślę, że pierwszy był najciekawszy.
Ja.
Rozłączyło coś. Który?
Maciek!
Co było? Max już wie.
Co? Co ty będziesz teraz robił?
Co było? Co mówiłeś?
No, because when they arrive, Germany gives them 10,000
Nie pamiętasz.
Co zrobiłeś, Maciek?
euros.
<laughs> Już się częstuję.
Narcotics.
Chcesz?
And loads of
Możesz.
W ogóle to chciałam Wam powiedzieć, że obejrzeliśmy, znaczy Wojtek nieraz oglądał ze mną,
them what they do, they come, they get the 10,000 euros, and they go back to either Ukraine or Poland.
Bo ja muszę
And then 2 weeks later, they come back again, and they're a different name.
wszystkie sezony The Crown, jakie były dostępne. Mam już wszystko obejrzane i następne kiedy wychodzą? 9 listopada?
It's a massive carry on in the parliament in Germany about that.
Chyba jakoś tak, następna seria wychodzi w listopadzie.
Chcesz takie ciasteczko?
I ja już czekam z
To czekaj.
For the damage.
niecierpliwością. Sandor się zbiera do domu.
Maksio, wyjdź spod stołu. Max.
Max teraz nie może
Dobra, idę.
No.
przestać szaleć.
Piątkę daj.
<laughs> O.
O, i wycieramy to.
Yeah! Wow!
I już podłogi nie trzeba myć, nie?
Wow!
Uuu.
Again, again.
Again.
No more!
No, again.
No more!
Again.
Wow! Hang on, hang on, hang on.
Again.
Wow! Wow! You're getting too heavy now.
He's heavy now.
No.
Nie za dobrze ci?
Nie.
<laughs> Wojtek już leniuchuje. Ja sobie zrobiłam też przekąskę, Max je kolację i zaraz robimy kino, będziemy oglądać serial.
Misia to.
Pinkish or cinnamon browns predominating. Does that answer your question?
Dobre? Tak lubisz salami, nie?
Thanks for your feedback.
Mama, patrz, kiłam i robię tak am, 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 am. I tak trzeba robić. Patrz.
<laughs> Tam dararau, zobaczcie, <laughs> jestem już w łóżku, a Wojtek przygotował mi taką kolację. O jacie, ale jakie pyszności. W ogóle to ja już mam szlafroczek założony. Mieliśmy zacząć oglądać serial już chyba z 1,5 godziny <laughs> temu. A Wojtek cały czas Aleksą się bawił. Nie wiem, czy ja Wam pokazywałam. Chyba pokazywałam? Zamówił Wojtek, kupił na Amazonie takie wtyczki do kontaktów, które ściąga się aplikację na telefon i te wtyczki łączy się z Alexą i można, wiecie, komendy głosowe wydawać i światła nam się gaszą w salonie. Tak, mieliśmy do tej pory w salonie, bo 4 takie były chyba w komplecie. Dzisiaj Wojtek zamontował też u Maxa w pokoju i też na korytarzu. Że wiecie, my zazwyczaj palimy światło na schodach, Ale nieraz już tutaj sobie leżymy czy coś i nie chce się nikomu wstawać, więc tylko trzeba będzie powiedzieć właśnie, żeby wyłączyło na korytarzu światło i to jest rewelacyjne, ale właśnie Wojtek siedział i wszystko dopracowywał tak, żeby wszystko idealnie działało. Mamy tutaj też 3 lampki w salonie i można albo wszystkie razem wyłączyć, albo każdą z osobna, no odjazd. Wojtek uwielbia takie rzeczy i no mówię, jest wszystko tak dopracowane, także jest teraz godzina 21:40, a my dopiero będziemy zaczynać oglądać. Max już śpi, także teraz już luzik. Wojtek jutro idzie do pracy, z samego rana wstaje. No a my mamy wolne, Maciek też ma cały weekend wolny. Z tego co mówił, to jutro wieczorem idzie chyba imprezować ze znajomymi, jakoś tak. No bo mam też mięso, ale wiecie, wczoraj jedliśmy mięso, to dzisiaj mogą być naleśniki, nie musi być mięso codziennie.
Że ja tak mówię, o tej kurtce mówię, a może to są nowe osoby, które serdecznie pozdrawiam i nie wiedzą, o jakiej kurtce mówię.
Serial, odcinek obejrzany, teraz oglądamy mojego vloga. I
Także zapraszam Was.
musisz ściszać. I właśnie tam mówiłam, że mamy mieć gości.
Dzięki temu, że udostępniłam właśnie zakupy Maćka, właśnie pokazuję tę kurtkę, albo wiecie co,
I zapomniałam dzisiaj Wam powiedzieć, że nie mieliśmy gości. Znaczy, no dzisiaj był Sandor. Nie mieliśmy gości,
filmem tego vloga.
no bo inaczej to się wszystko poukładało. Także gości będziemy mieć innego dnia. No i tylko właśnie chciałam Wam to powiedzieć, że plany się zmieniły. Maciek z nami ogląda vloga. <laughs> Ja tyle razy moje vlogi zawsze oglądam przy montażu, potem sprawdzam jeszcze, a potem jeszcze z Wojtkiem oglądam, a nieraz jeszcze z Maxem potem.
Idziemy teraz robić właśnie tą owsiankę, do tego jabłko sobie zetrę i cynamonem posypię. Ja wiecie co, tak się rozmarzyłam o tej owsiance, że zapomniałam pozałatwiać innych spraw.
Maciek już szedł na górę i utknął. Ogląda vloga.
Reklama będzie.
Ale już wszystko mam zrobione. Wziąłem się na
No wiecie co, tak sobie pomyślałam, to jest 23, przecież i tak dzisiaj się już nic nie będzie działo. Chyba po prostu zakończę tego vloga, pożegnam się z Wami. Teraz, póki reklama jest, mam czas. Także bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego dnia razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Yeah.
Pa, buziaki, trzymajcie się i dziękuję, że byliście z nami. O, vlog znów się zaczął. Pa, pa.
On me. Yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby.